Państwa, z tej strony Dzisiaj kolejne rozpakowanie telefonu Nokia Lumia, którą dostałem niedawno. Patrzymy zawartość. O, widzimy. Mamy tak. Oj, sorry, okulary zapomniałem zdjąć. Mamy tak. Telefon czarny, kartę gwarancyjną, opakowanie, instrukcja obsługi. W środku jeszcze mamy słuchaweczki. O, i wraz z jakimś chyba głośniczkiem. Tu mamy chyba... Nie, myślałem, że pojedyncze, ale mam podwójne słuchawki. I kabel USB. Podobny tak jak mamy chyba w tablecie. Później to sprawdzimy. Zobaczymy, jak się odpala tu Nokia Lumie. Kartę gwarancyjną na razie schowam, bo niepotrzebna. Tu jest pokazane, jak się otwiera telefon. O, udało nam się otworzyć. W środku jest bateria.
I dwa sloty. Pierwszy jest, tu widzimy, pierwszy jest na kartę micro SD do chyba 30 albo 16 giga można sobie załadować tutaj. I na kartę SIM. Zobaczymy, gdzie jest włącznik. Klawisz start pod siódemką. Chyba trzeba go naładować, bo tak nie reaguje. W pewien sposób to jest pokazane, jak się wkłada kartę SIM i mikro. Nie wiem, czy widać. <clears throat> Zamknięcie. Co informacje. Jak go używać. I to chyba wszystko. Nie będę go włączał, bo jeszcze nie mam tej karty SIM. Też patrzę, że też mam podane, że follow us Twitter Nokia i polubić na Facebooku Nokia. I to jest Windows Phone. Ktoś z niektórych aplikacji lub funkcji urządzenia może związać się z transmisją danej ilości danych. Informacje na temat opłaty za transmisję danych przez sieć komórkową uzyskasz od operatora. Wyprodukowane w Chinach. Więc to tyle z mojego rozpakowania. Więc dziękuję i do zobaczenia w następnych rozpakowaniach. Cześć!